Witam w kolejnym odcinku Zdrowej Rozmowy. Dzień dobry, mówi Kasia Staszak. Jest grudzień, miesiąc, który uwielbiam. Należę do tych osób, które świąteczną atmosferę, światełka, piosenki i film Kevin sam w domu serwują sobie od początku grudnia w dużej dawce. Nigdy mi się to nie nudzi. A żeby przyjemności świąteczne trwały dłużej, zaczynam właśnie pierwszego grudnia, w nocy przed pierwszym grudnia, kiedy moja córka już zaśnie. Rozstawiam pierwsze świąteczne ozdoby. Rano świecą się już światełka, kiedy wstanie i czeka na nią świąteczny kalendarz. Co roku od połowy listopada moja córka czeka na ten kalendarz adwentowy. Czeka na niego nawet bardziej niż na Mikołajki czy upominki pod choinką, bo Mikołaj często przynosi prezenty zgodne z listą życzeń, a kalendarz to dwadzieścia cztery niespodzianki. Nasz kalendarz ma kształt domku z okienkami, kieszonkami. Wsuwam w te małe kieszonki jakieś zawiniątka albo liściki, jeśli prezent jest trochę większy i się nie mieści. Na tych liścikach podaję wskazówki: znajdź mnie albo sprawdź na stole. Większość tych niespodzianek to są naprawdę drobiazgi, jak gumka do włosów, jakiś nietypowy ołówek, ale co kilka dni jest coś większego. Mogę wam zdradzić, że jutro będzie kupiony już dawno temu na pchlim targu taki stary talerz z koniem cwałującym przez śnieg. Moja córka kocha konie i kiedy ten talerz kilka miesięcy temu zobaczyłam, to wiedziałam, że jej się spodoba i z myślą właśnie o kalendarzu go kupiłam. Mam tak wiele radości z przygotowywania tych drobiazgów, z myślenia o tych prezentach, a naukowcy to pięknie wyjaśnili, dlaczego tak jest. Jeszcze dzisiaj to wyjaśnienie wam przedstawię. Czy to źle, że cieszymy się świąteczną atmosferą już od początku grudnia? No okazuje się, że niekoniecznie, bo jak tłumaczy doktor Marzena Sekuła, psychoterapeutka z poradni zdrowia psychicznego Harmonia grupy LuxMed, listopad uznawany jest za najbardziej depresyjny miesiąc i pojawienie się z początkiem grudnia kolorowych ozdób może działać jak koloroterapia, powoduje stymulację wyrzutu dopaminy, czyli neuroprzekaźnika szczęścia. I energia ukryta w świątecznej atmosferze, nie tylko w tych światełkach, ale też w zapachach związanych ze świętami, może działać na nas jak taki dopaminowy opatrunek. Ten opatrunek na gorsze samopoczucie po depresyjnym listopadzie. Oczywiście im szybciej wczujemy się w atmosferę świąteczną, tym większe szanse, że więcej kupimy. Dlatego z takiego przedświątecznego rozbiegu, jak tłumaczy psychoterapeutka, najbardziej cieszą się handlowcy. I tutaj wszystko zależy od tego, na ile świadomie wykorzystujemy magię świąt i nie wpadniemy w pułapkę konsumpcyjnego przeżywania tego wyjątkowego czasu, tłumaczy psychoterapeutka. I zdaniem psychologów osoby, które wieszają świąteczne dekoracje na długo przed świętami, są szczęśliwsze. A według innych badań osoby, które dekorują swoje domy na święta, uchodzą w oczach innych ludzi za towarzyskie i przyjazne.
Rozświetlone domy, te światełka, które wieczorem zapalamy w grudniu, mogą w świecie pełnym stresu i niepokojów dawać nam poczucie bezpieczeństwa, przypominać takie emocje zapamiętane z dzieciństwa. Moja córka niedawno stwierdziła, że ten kalendarz adwentowy, który robię, mam chyba przez babcię, bo moja mama też lubi celebrować święta i już od listopada planuje, jak mówi moja córka, jak upiec milion pierniczków. I ma rację, ja to upodobanie do tworzenia świątecznej atmosfery wyniosłam z domu i chcę, żeby moja córka też zawsze miała taką umiejętność zapalania światełek, gdy dookoła niej zrobi się ciemno. Nie tylko w grudniu. Blisko sześćdziesiąt procent Polaków uważa, że elementem budującym świąteczną atmosferę są właśnie świąteczne ozdoby i iluminacje. Na drugim miejscu, bo pięćdziesiąt osiem procent osób wskazało zapachy, takie jak woń igliwia, aromat domowych dań i świec, a osoby, które skończyły pięćdziesiąt pięć lat, zdecydowanie częściej kojarzą ze świętami też zapach posprzątanego mieszkania. Świąteczne melodie są ważne dla pięćdziesięciu pięciu procent Polaków i to są dane z zupełnie nowych badań przeprowadzonych przez firmę Mason and Partners. Oczywiście w święta chodzi głównie o to cudowne poczucie domowego ciepła, bliskości, radości, zatrzymania się w biegu, ale prezenty też są miłe. Sprawdziłam, czy mogą być dobre dla zdrowia. Więc teraz nietypowo, bo nie pod koniec odcinka, w środku.
Prawda czy mit?
Czy dawanie prezentów uszczęśliwia? A niektórzy mówią nawet, że bardziej uszczęśliwia niż ich dostawanie. No co sądzą o tym naukowcy? Zawsze można liczyć na amerykańskich naukowców na szczęście. I tu Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne opublikowało tekst pod tytułem Co dzieje się w twoim mózgu, gdy dajesz prezent? Otóż dawanie prezentów aktywuje takie obszary w mózgu, które są związane z przyjemnością, z kontaktami społecznymi, z zaufaniem i tworzą efekt tak zwanego ciepłego blasku. Okazuje się, że dawanie prezentów, szczególnie gdy obdarowana osoba jest nam bliska, mamy z nią bliskie relacje, jest dla nas ważna, aktywuje te kluczowe ścieżki nagrody w naszym mózgu, ale działa jeszcze bardziej niż gdybyśmy sami coś dostali, niespodziewanie coś wygrali, czy przeżywali coś przyjemnego, ponieważ ta bliska relacja powoduje także wyrzut oksytocyny, czyli hormonu bliskości, przytulania. I to takie kombo tych neuroprzekaźników działa bardzo na nas długo i przyjemnie, ponieważ już samo przygotowywanie, obmyślanie tego prezentu, kupowanie go, zawijanie, chowanie przed tą osobą, na której nam zależy, to wszystko się jest rozciągnięte w czasie i ta przyjemność może trwać bardzo długo. Choć oczywiście, zaznaczają tutaj naukowcy, szykowanie prezentu dla kogoś dla nas ważnego może być też związane ze stresem. Czy się ten prezent przyjmie, czy się spodoba. Inną sytuacją stresującą jest jeszcze wydawanie pieniędzy. No niektórzy nie lubią wydawać pieniędzy, są z natury bardzo oszczędni i dla takich osób kupowanie prezentów nie zawsze jest z uczuciem przyjemności związane, wręcz przeciwnie. Natomiast wiele badań pokazuje, że jeżeli robimy coś dla innych, wydajemy pieniądze nie na siebie, a na kogoś innego, to to uczucie przyjemności jest większe niż gdybyśmy wydali te pieniądze na siebie. Tak pokazały na przykład badania prowadzone w Szwajcarii, gdzie dwie grupy osób dostały sto dolarów i zostały poinstruowane, że mają wydać je na siebie lub zgodnie z tym, do jakiej grupy należały, na jakąś akcję charytatywną, na kogoś innego. No i badacze przeprowadzili wywiady z tymi osobami po czterech tygodniach. Badali też ich mózgi dzięki funkcjonalnemu obrazowaniu rezonansem magnetycznym. I okazało się, że te osoby, które wydawały pieniądze nie na siebie, były szczęśliwsze. To stymulowanie tego ośrodka nagrody w mózgu jest związane właśnie, jak tłumaczą naukowcy, z tym społecznym charakterem obdarowywania kogoś. My tutaj wchodzimy z kimś w interakcję, budujemy to zaufanie i bezpieczeństwo. Stąd tak silna jest ta przyjemność odczuwana, kiedy kogoś obdarowujemy. Ale czy możemy tak samo czuć się przyjemnie, kiedy dostajemy prezent? Otóż tak. Te uczucia mogą być porównywalne. Szczególnie przyjemnie się czujemy, jeśli dostajemy prezent od osoby dla nas ważnej i widzimy, ile w jego przygotowanie, wymyślenie włożyła wysiłku. W ogóle podoba nam się to, że ktoś o nas pomyślał. I znowu to działa w drugą stronę. Jest to stymulowany ten ośrodek nagrody, ale odpala się też ta oksytocyna związana z budowaniem więzi. Istnieje takie przerażające doświadczenie bycia w sytuacji, w której otrzymujemy prezent od kogoś, od kogo się tego nie spodziewaliśmy, a nie mamy prezentu dla tej drugiej osoby i nie możemy tego odwzajemnić. No i ta niezręczność może mieć wręcz wymiar taki psychologicznego bólu, mówią naukowcy. To aktywuje u nas niepokój, zmartwienie i możemy wtedy postrzegać ten okres związany z wymianą prezentów jako kolejną rzecz na liście tych rzeczy do zrobienia w bardzo i tak pracowitym okresie, jakim jest grudzień. Co można na to poradzić, jeśli grudzień kojarzymy tylko z listą obowiązków do wykonania, większą listą niż zazwyczaj? No radzą naukowcy zmienić podejście, patrzeć na to, co jest w grudniu pozytywne. Oczywiście dobry prezent wymaga pewnego poświęcenia. To są albo pieniądze, albo czas. To mogą być też obie rzeczy, jeśli szukamy czegoś wyjątkowego. Ale pamiętajcie właśnie, że prezent nie zawsze musi być związany z wydatkami, bo przeznaczenie jakiegoś czasu dla kogoś, spełnienie jej marzenia, na przykład zabranie starszej osoby czy osoby, która nie ma samochodu do dzielnicy czy miasteczka, w którym się wychowywała, zrobienie czegoś dla kogoś samodzielnie, czyli przygotowanie, nie wiem, pierogów, ciasta świątecznego, to też jest wspaniały prezent. Właśnie o czas i o bliskość w święta chodzi najbardziej. Wiele osób jest zestresowanych tym kupowaniem prezentów, bo nie ma pomysłu. Wydaje im się, że zawiodą oczekiwania bliskich osób, a ja dziś chciałabym stanąć w obronie tego, co praktyczne, oklepane, banalne, jak piżamy, skarpetki i książki i pokazać wam, że takie prezenty mogą być świetne dla każdej osoby, są też dobre dla naszego zdrowia, jeśli prawidłowo je wybierzemy, ale bez stresu, to nie jest żadna wielka sztuka. I sama takie prezenty bardzo cenię.
Zacznijmy od książek. No, książka może nas uspokoić, poprawić sen, jeśli poświęcimy na czytanie te ostatnie chwile przed zgaszeniem światła. Książki ćwiczą pamięć, rozwijają wyobraźnię, pogłębiają wiedzę, ćwiczą myślenie analityczne, obniżają ryzyko demencji, rozwijają empatię, a osobną kategorią są poradniki. Jeśli chcemy komuś pomóc w jakimś trudnym momencie życia, w jakiejś kryzysowej sytuacji, a może zmienia pracę, a może się rozwodzi, a może ktoś ma zostać rodzicem, to na pewno z przyjemnością przeczyta jakiś poradnik na ten temat. Inna sprawa, czy się do tego wszystkiego warto od razu stosować. Niekoniecznie, ale to bywa inspirujące, takie przeczytanie poradnika. Książki mogą zachęcać nas do wprowadzania jakichś zdrowych nawyków. Pięknym prezentem są książki kucharskie. W grudniu jest ich cała masa nowości eksponowana w księgarniach. Ja aktualnie zaczytuję się w książce Rozkosznego Nowej, która pachnie szarlotką, i w takiej wielkiej książce Przewodniku po kuchni francuskiej. Bardzo mnie wciągnęło i ta książka o kuchni francuskiej to właściwie jest czytania na rok. Kolejny prezent z kategorii oklepanych to są piżamy. Ja kocham piżamy, to jest mój ulubiony właściwie strój i nie obrażę się, jeśli znowu dostanę od kogoś w tym roku piżamę. W żadnym stroju nie czuję się tak dobrze. W grudniu lubię chodzić szczególnie w takich piżamach flanelowych w kratkę, żeby czuć się świątecznie. Latem sprawdzają się piżamy jedwabne, lniane. Właśnie bardzo warto zwracać uwagę, kupując piżamy, z jakiego materiału są wykonane. Mogą być z bawełny, może być ona na zimę właśnie, tak jak mówię, grubsza, flanelowa. Pamiętajcie, żeby to były tkaniny naturalne, szczególnie jeśli kupujecie prezent dla dziecka albo jeżeli dla takiej kobiety jak ja, czyli w tym okresie transformacji menopauzalnej, który, jak wiecie, rozciąga się od czterdziestki do pięćdziesiątki i może się wiązać z nocnymi potami, no to lepiej się zdecydowanie spocić w czymś, co jest naturalne, niż w sztucznej klejące do ciała. Bardzo kocham piżamy, bo w nich spędzam takie mm, sobotnie przedpołudnie, kiedy się relaksuję, piję drugą kawę nieśpiesznie, czytam sobotnie wysokie obcasy, więc lubię tych piżam mieć sporo i nie uważam, żeby to był prezent taki na odwal się. Poza tym sen jest ważny i piżamy, jak widać, też są ważne. Coraz częściej wyszukujemy to słowo w tym okresie świątecznym. Pokazują to statystyki widoczne w Google Trends. Coraz więcej osób wpisuje w wyszukiwarkę słowo piżama, a szczyt tej piżamowej gorączki osiągamy w połowie grudnia. Wraz z tym rosnącym zainteresowaniem snem i gadżetami związanymi ze snem rośnie też rynek piżam. Tutaj dotarłam do takiej analizy, która pokazuje, że ten rynek rośnie co roku na świecie o dziesięć procent.
I w kolejnych latach te zwyżki nadal są prognozowane. Piżama jest też bardzo dobrym prezentem dla nastolatków, którym trudno coś wybrać, dlatego że to jest właśnie taki niezobowiązujący strój domowy, każdy to lubi. I piżamy też w ostatnich latach są modną częścią garderoby takiej zewnętrznej. Jak mówi mi w rozmowie Katarzyna Kander-Wojnicka, te piżamy połączyć można z marynarką, z butami jakimiś nawet na wyższym obcasie i wyjść tak na imprezę. Przyjaciółka, która ma nastoletniego syna, mówi, że on przychodzi z dziewczyną po lekcjach do domu i przebierają się w spodnie od piżamy i tak spędzają czas do wieczora. I jeszcze kolejny prezent z listy szybkich i prostych to są skarpetki. Skarpetki też można dołączyć właśnie do piżamy albo dać samodzielnie i można kupić skarpetki specjalnie do spania osobie, która narzeka na kiepską jakość snu, bo jak pokazywały badania, skarpetki mogą przyspieszyć ten proces zasypiania. Ma to związek z tym, że zgodnie z rytmem okołodobowym wieczorem, gdy nadchodzi pora na sen, temperatura naszego ciała nieznacznie spada. Jeśli założymy skarpetki, naczynia krwionośne w stopach się rozszerzą, stopy zrobią się cieplejsze i niektórym osobom to właśnie pomaga zasnąć. A ta większa ilość krwi, która napłynie do stóp, zostanie zabrana z innych części ciała, przez co ta temperatura się obniży, mózg dostanie sygnał, że pora na sen. Zaznaczyć tylko warto, że spanie w skarpetkach nie jest dobre dla wszystkich. Nie może być stosowane przez osoby, które mają choroby układu krążenia i u osób, które miały już jakieś epizody zakrzepowe. Jeżeli chcemy komuś kupić skarpetki do snu, to znowu bardzo patrzymy na skład tych skarpetek. Warto postawić na pewien luksus, czyli kupić taki drobiazg, ale z kaszmiru albo z merynosów, a przynajmniej z bawełny dobrej jakości, ponieważ nogi nie powinny się pocić, powinna skóra oddychać. Szczególnie ważny jest skład skarpetek dla osób, które mają cukrzycę i mogą mieć jakieś mikrootarcia, których nie czują, są narażone na te kłopoty zwane stopą cukrzycową. Przyjemnym, zdrowym prezentem jest też strój sportowy, bo potrafi zmotywować kogoś do ruchu. Jak się ma jakiś nowy element kupiony specjalnie po to, żeby ćwiczyć, to ma się większą motywację. I to mogą być znowu też skarpetki, dlatego że często żałujemy na taki drobiazg pieniędzy, a skarpetki sportowe są w tej chwili już projektowane uwzględnieniem poszczególnych dyscyplin. Można kupić inne skarpetki dla biegacza, inne dla cyklisty. Ważne jest też, żeby dbać o dzieci, które uprawiają sporty. Tendencje do myślenia o tym, że dzieci ze wszystkiego wyrastają, więc nie warto inwestować w te stroje sportowe, ale eksperci od dziecięcego ruchu z Instytutu Matki Dziecka zwracali uwagę, że to jest taki dodatkowy motywator dla dziecka, a także naprawdę stroje sportowe zapewniają większy komfort w czasie treningu. A potem takie stroje mogą być komuś odsprzedane, można urządzić w klubie sportowym kiermasz używanych ubrań, więc na pewno te pieniądze nie są źle wydane.
To już wszystko w tym odcinku Zdrowej Rozmowy. Życzę Wam jak najwięcej uczucia ciepłego blasku w te święta, a właściwie w całym grudniu. Czasu na bycie z ważnymi dla Was ludźmi i czasu wolnego, żebyście mogli robić to, na co macie najbardziej ochotę i wypocząć w te święta. Do usłyszenia, mówi Kasia Staszak.